Z czasem, pod ziemią i pyłem zapomnienia, pojawiły się wskazówki, które kwestionują to, co myśleliśmy o naszej przeszłości. Pozostałości cywilizacji, niemożliwe i tajne przedmioty, których nikt nie miał nadziei znaleźć. Dzisiaj zapraszam do odkrycia jednych z najbardziej enigmatycznych i zaskakujących ustaleń starożytnego świata. Numer 1. Zaginiono miasto Teyuna, ukryty skarb Sierra Nevada. Ukryta w głębi majestatycznej Sierra Nevada de Santa Marta w Kolumbii, leży stara enklawa owinięta tajemnicą, zaginioną miasto, znaną jako Teyuna dla potomków cywilizacji Tairona. Ukryty przez wieki pod gęstym lasem deszczowym, jego historia pojawiła się na świecie w 1972 roku, kiedy gracze grobowców, nie wiedząc o tym, odkryli jedną z najlepiej zatrzymanych tajemnic w Ameryce Pre-Kolumbijskiej. Zbudowany około 800 rok AD, Teyuna ma co najmniej 6 wieków starszych niż Machu Picchu, co czyni go jednym z najbardziej fascynujących klejnotów archeologicznych na kontynencie. Jego ślady ujawniają imponujący kompleks ponad 250 kamiennych tarasów, połączonych skomplikowanymi drogami i trudnymi schodami, które wydają się topić wraz z górą. Ale to miasto to coś więcej niż ruiny. Dla rdzennych mieszkańców Kogi, Arhuaco i Wiwa pozostaje świętym miejscem, pomostem między światem ziemskim i duchowym. Każdy rzeźbiony kamień, każda drabina zachowuje echa ceremonii przodków i wiedzy zachowanej podczas pokoleń. Pomimo ponownego odkrycia Teyuna jest nadal zaangażowana w legendy. Historie ukrytych skarbów i duchów straży wciąż podróżują w dżungli, przyciągając odkrywców i archeologów próbujących rozszyfrować swoje tajemnice. Jednak osiągnięcie tego cudu nie jest prostym zadaniem. Żmudna trasa kilku dni między mokrymi dżungli, ogonowe rzeki i strome szlaki oddzielają poszukiwaczy przygód od miejsca docelowego. Zaginiono miasto jest nie tylko świadectwem zaawansowanej cywilizacji, ale przypomnieniem władzy i mądrości tych, którzy zamieszkiwali tę ziemię na długo przed ich poznaniem współczesnego świata. Pomiędzy mgłą a szeptem dżungli Teyuna wciąż jest zagadką czekającą na policzenie. Numer 2. Ostatnie wielkie odkrycie w świątyni burmistrza Tenochtitlan. Główna świątynia, święte serce byłego Tenochtitlana, nadal ujawnia swoje tajemnice po upadku Imperium Azteków. W czerwcu 2022 roku archeolodzy dokonali niezwykłego odkrycia. Ponad 2500 przedmiotów drewna, które pozostały ukryte przez wieki, czekając na odkrycie czasu. Te elementy, pozostawione jako rytualne oferty kapłanów azteckich w XV wieku, obejmują figurki, nakrycia głowy, maski, dzbanki, kolczyki i serca. Święte przedmioty, które były częścią ceremonii poświęconych najpotężniejszym bogom kultury meksykańskiej. Ale najbardziej zaskakującym z tego odkrycia jest stan ochrony drewna.
W normalnych warunkach materiał ten rozkłada się z czasem, ale tutaj, dzięki warunkom wilgoci głębowej, obiekty przetrwały wyjątkowo, pozwalając ekspertom na badanie szczegółów, które wcześniej wydawały się utracone z czasem. Odkrycie to zbliża nas do duchowego świata Azteków, pokazując znaczenie głównej świątyni jako epicentrum religijnego i kulturowego. Najbardziej ekscytujące jest to, że w sercu Meksyku w Meksyku jest jeszcze wiele tajemnic, w których każde wykopanie przynosi nam trochę więcej, aby zrozumieć blask jednej z najbardziej fascynujących cywilizacji w historii. Numer 3. Tajne tunele wewnętrznej Mongolii. W autonomicznym regionie Mongolii spraw wewnętrznych w Chinach archeolodzy odkryli coś, co wydawało się czerpane z epickiej powieści, ukrytego kamiennego miasta pod pyłem czasu. Chociaż samo miasto było już imponującym odkryciem, które naprawdę przyciągnęło uwagę naukowców, były tunele ukryte pod ich fundamentami. Według badań miasto to ma około 4500 lat. Dowody zebrane przez archeologów potwierdziły, że jest to największe i najlepiej bronione kamienne miasto wczesnego okresu Longshan, jakie kiedykolwiek odkryto w tym regionie. I to nie wszystko. To, co czyni go jeszcze bardziej fascynującym, jest jego struktura obronna, wysokie ściany, strategiczne fragmenty i, oczywiście, ten tajemniczy system tunelu. Po 5 latach wykopalisk ujawniono, że tunele były prawdopodobnie częścią systemu ucieczki lub obrony. Innymi słowy, zostały one zaprojektowane tak, aby umożliwić mieszkańcom ochronę lub nawet ucieczkę w przypadku ataku. Te tunele nie były prostymi fragmentami, utworzyły ukrytą sieć, która wzmocniła bezpieczeństwo całego miasta. Szczegół, który daje nam wskazówki na temat taktycznej inteligencji tych, którzy ją zbudowali i o rodzaju zagrożeń, z którymi się borykali. Wszystko to pozostawia nam jasny obraz. Nie była to improwizowana społeczność ani żadna wioska. Było to starannie zaprojektowane miasto, zaprojektowane, aby oprzeć się i chronić swoich ludzi w czasach wojny. I to, tysiące lat później, pozostawia nam otwarte usta. Numer 4. Jaskinia epoki lodowcowej. Podziemny tunel może wydawać się nieszkodliwy dla nagiego oka. Zwykle zakłada się, że tylko ludzie lub zwierzęta są w stanie je stworzyć, a wszystko, co ukrywają, to ziemia i kamień. Jednak Planet Earth zachowuje tajemnicę. Powierzchnia, na której nadajemy, to tylko warstwa utworzona przez tysiące lat. Wykopując głęboko, można ujawnić zapomniane fragmenty przeszłości. I to nie jest proste założenie. W 2017 roku w Montrealu w Kanadzie stara jaskinia była powiązana ze znaną jaskinią świętego Leonarda. Przez długi czas były podejrzenia, że w tym obszarze było więcej do odkrycia.
Niektórzy ludzie zstąpili, by zbadać, co było w zasięgu wzroku, aż pewnego dnia, przekraczając wapienną ścianę, ujawniono nowe wejście. Według specjalistów jaskinia ta ma przybliżony wiek 15 tysięcy lat, co odpowiada epoki lodowcowej. Po odkryciu odkrywcy mogli postępować tylko około 200 metrów. Powodem była warstwa wodonośna, która zablokowała krok, co zmusiło ich do użycia kajaka do kontynuowania. W tym czasie koniec tunelu nie był znany. Chociaż nie była to ogromna jaskinia i pozwoliła jedynie na wejście niewielu ludzi jednocześnie, jego naturalne pochodzenie było widoczne. Jeden z mężczyzn, który ją odkrył, zdefiniował ją jako niezwykłe odkrycie. I nie mylił się. Wszelkie ślady epoki lodowcowej ma nieobliczalną wartość historyczną, ale ta jaskinia może zawierać znacznie więcej. Mógłbym ukryć nieznane dane przed naszą zdalną przeszłością. Najbardziej zaskakujące jest to, że ten cud pozostał ukryty pod stóp miasta przez wieki. Tylko wypadek pozwolił mu wyjść na jaw. Bez tego ciosu, może nigdy by tego nigdy nie znaleziono. Numer 5. Tunel Pałacu Saksońskim. Częścią tajemnicy otaczającej starożytne tunele jest pytanie, które zawsze unosi się w powietrzu. Dlaczego to jest tutaj? W jakim celu miało to? Fascynujący przypadek miał miejsce w Varsovie, stolicy Polski. Podczas gdy prace były wykonywane w Starym Pałacu Saksońskim, pracownicy dokonali nieoczekiwanego odkrycia, ukryty tunel, około 4 metrów pod ziemią, który zstąpił jeszcze bardziej. Odkrycie było szokujące, ponieważ nie było oficjalnego samolotu tego miejsca. To może oznaczać tylko jedno: zostało zbudowane w tajemnicy, prawdopodobnie w bezpośrednim kolejności kogoś z mocą. Po nowych wykopaliskach prawda została ujawniona. Ten budynek, zniszczony podczas II wojny światowej, był siedzibą Armii Polskiej. I ten tunel służył jako tajna trasa komunikacyjna, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz pałacu. Dokumenty wskazują, że zostały zbudowane w latach 30. XX wieku, szczególnie do celów wywiadu wojskowego. Mierzył około 45 metrów i został wykonany z cegieł oznaczonych przez fabrykę, która je dostarczyła. To nie był tylko ukryty tunel, był to kluczowy element operacji wojskowej. Naprawdę niepokojące jest myślenie, że tak ważna część historii prawie znika wśród gruzów przeszłości. Na szczęście został uratowany. A teraz mamy okazję dowiedzieć się o odważnych działaniach, które tam miały miejsce. Numer 6. Archeolodzy dokonali fascynującego odkrycia na Alasce Yukon, szczególnie w Delta de Casco, ogromnym regionie o wielkim znaczeniu historycznym i kulturowym.
Obszar ten ujawnił wiele artefaktów, które z czasem wyłaniają się z ziemi i pozwalają na fragmenty przeszłości. Wśród najbardziej znaczących odkryć są lalki i rzeźbione drewniane maski, z których wiele zachowało ślady ich oryginalnego obrazu, które zapewnia szczegółową wizję umiejętności artystycznych i praktyk kulturowych jej twórców. Te przedmioty pochodzą ze starej wioski Nunalleq, osady, która istniała między XIV a XVII wiekiem. Z biegiem lat Nunalleq znikał pod morzem, który przyspieszył wysiłki na rzecz ratowania tych śladów, zanim całkowicie się zgubią. Do tej pory odzyskano dziesiątki lalek, misek, kamiennych narzędzi i drobnej ceramiki, wszystkie refleksje życia codziennego, umiejętności rzemieślnicze jego mieszkańców. Pomimo postępów w poszukiwaniu i ważnej dotacji w wysokości 1,8 miliona w 2014 roku, które promowały tę pracę, nadal jest długa droga do zachowania i ochrony tych relikwii. Praca w delcie trwa z nadzieją na ochronę historii, która w innym przypadku mogłaby zniknąć na zawsze. Numer 7. Giants of Monte Prema, położone w pobliżu Cabres, w zachodniej Sardynii we Włoszech, są imponującymi dużymi dziełami. Każda z tych rzeźb mierzy około 2 metrów wysokości i ma duże płaskie oczy w kształcie płaskiego, generując niepokojące uczucie u tych, którzy je obserwują. Pomimo upływu czasu postacie te pozostały stałe, chociaż ich dokładny wiek pozostaje tajemnicą. Większość ekspertów szacuje, że zostały one utworzone między 3100 a 2800 lat temu i przypisuje swoją budowę cywilizacji Nuragik. Rekordy o tym mieście są rzadkie. Wyrzucone z ich ziemi przez Cesarstwo Rzymskie około 2200 lat temu jego dziedzictwo zostało praktycznie wymazane. Wygląda jednak na to, że Rzymianie cenili te rzeźby, ponieważ postanowili pozostawić je nienaruszone. Odkrycie w 1974 roku starożytnych grobowców w pobliżu posągów sugeruje, że mogły zostać umieszczone w celu ochrony zmarłych. Chociaż jego dokładny cel pozostaje niepewny, jego obecność nadal budzi zdumienie i ciekawość. Numer 8. Mohenjo-Daro, miasto, które zniknęło bez hałasu. Na ziemiach, które dziś Pakistan, w pobliżu rzeki Indou, leży jedna z najbardziej niepokojących tajemnic archeologicznych na świecie, Mohenjo-Daro. To miasto, które w swoim czasie było dobrze prosperujące i zaskakująco zaawansowane, jest teraz tylko doskonale planowanym skamieliną miejskim. Naprawdę niepokojące nie jest jego zniknięcie, ale jak to się stało? Mohenjo-Daro nie został zniszczony przez najeźdźców lub ofiary zarazy lub głodu. Nie wykazuje też oznak powolnego spadku, po prostu został usunięty. Jego początki sięgają ponad 4000 lat, a niektórzy nawet sugerują, że może być jeszcze starszy.
Planowanie urbanistyczne jest tak zaawansowane, że wydaje się nowoczesne. Proste ulice, podziemne systemy kanalizacyjne, domy z prywatnymi łazienkami i funkcjonalnymi budynkami publicznymi, wszystko to w czasach, gdy podstawowa architektura była nadal wyzwaniem. Ale to, co tak naprawdę zasadza, to ślad zniszczenia termicznego pod jego ruinami, które nie zostały jeszcze wyjaśnione. Pierwsi archeolodzy, którzy badali teren, znaleźli szkielety w dziwnych pozycjach, jakby śmierć zaskoczyła ich w trakcie terroru. Zamrożone twarze, wydłużone ramiona, ciała leżące twarzą w dół. Kilkadziesiąt lat później, w latach 70., analizy naukowe potwierdziły coś jeszcze bardziej zaskakującego: wiele z tych ludzkich szczątków miało nieprawidłowe poziomy promieniowania. Tak wysoko, że niektórzy badacze, tacy jak fizyk indyjski Dasgupta, zasugerowali, że miasto mogło zostać zniszczone przez wybuch atomowy tysiące lat przed istnieniem technologii nuklearnej. Czy to możliwe? Na początku historycy wykluczyli, ale ślady wciąż tam są. W szkieletach, na sczerniałych ścianach, fragmentach ceramicznych, które wykazują oznaki odlewania ekstremalnych temperatur, przekraczających 1500 stopni. Co mogło spowodować coś takiego? Promień, meteoryt, masywne spontaniczne spalanie? Konwencjonalne reakcje nie wydają się wystarczające. I tutaj historia przychodzi nieoczekiwany zwrot. Istnieją starożytne teksty, takie jak Mahabharata, które można opowiedzieć w tym, co wydarzyło się w Mohenjo-Daro. W jednym z najbardziej enigmatycznych fragmentów opisano boską wojnę, w której broń schodzi z nieba, lśniąc ponad 1000 słońca, podnosząc kurz, ogień i śmierć. Po użyciu ciała są spalane, woda staje się toksyczna, a ziemia jest sterylna. Czy to metafora? Mit przodków? A może zakodowana pamięć o prawdziwym wydarzeniu, tak niszczycielska, że było ono na zawsze zapisane w tradycji ustnej? Prawda jest taka, że Mohenjo-Daro idealnie pasuje do tego opisu i nie jest jedynym starożytnym miejscem z tym wzorem zniszczenia. Ale jest więcej. W tak zaawansowanym mieście nie znaleziono świątyń, ołtarzy, świętej statuetki lub symboli religijnych. Nic. Doprowadziło to niektórych badaczy do stwierdzenia, że Mohenjo-Daro nie przestrzegał tradycyjnych struktur religijnych. Być może było to bardziej techniczne, bardziej precyzyjne lub jeszcze bardziej sztuczne społeczeństwo. Niektórzy zastanawiają się, czy to naprawdę stworzyło ludzką cywilizację, jaką znamy. Co by było, gdyby był to produkt społeczeństwa zaplanowanego do funkcjonowania z dokładnością matematyczną?
Cywilizacja, która zniknęła, gdy jej system się zawalił, pozostawiając jedynie swoją strukturę jako zeznania. Dzisiaj Mohenjo-Daro jest nadal zagadką, miejscem, które generuje więcej pytań niż odpowiedzi. Jego projekt, zniszczenie, brak elementów religijnych i niewytłumaczalne ślady termiczne sprawiają, że jest to tajemnica, której wielu woli unikać. Zabawne jest to, że po prawie stuleciu wykopalisk badania znacznie spadły. Oficjalnie z powodów ochrony. Nieoficjalnie niektórzy twierdzą, że odkryto coś innego, coś, co powinno pozostać w tajemnicy. W 2015 roku lokalni archeolodzy potępili, że podziemna część strony została zamknięta przez nakazy rządowe. Ani UNESCO, ani zagraniczne instytucje nie uzyskali zgody na kontynuowanie tam eksploracji. Zwykły zbieg okoliczności? Może, ale w świecie niemożliwych miast zbieg okoliczności rzadko są. Mohenjo-Daro to nie tylko starożytne miasto. Jest to otwarta rana w ludzkiej chronologii, anomalia, która wydaje się krzyczeć z ruin, że coś nie pasuje, że ktoś ukrył istotną część przeszłości. Lub jeszcze gorzej, która istniała przed naszą, bardziej precyzyjną i zaawansowaną, która została wymazana z powodów, których jeszcze nie odważyliśmy się wymienić. I najbardziej niepokojące ze wszystkiego, nikt nie wie, ile takich miast jest wciąż pochowanych, mając nadzieję, że zostanie odkryte. Numer 9. Tajemnicze akcesorium przyszłości. Archeolodzy odkryli wygrawerowane na ścianach reprezentujących przedmioty podobne do nowoczesnych toreb. Niektóre z tych zdjęć mają około 12 tysięcy lat. Najstarsze znaleziono w Turcji, w ruinach świątyni megalitycznej Göbekli, gdzie w kolumnach starej świątyni rejestrowane są dziwne obrazy. Podobne powody zostały odkryte w Meksyku, Iraku i Ameryce Południowej, co rodzi wiele pytań na temat możliwego użycia takich obiektów przez starożytne cywilizacje. Chociaż obrazy przypominają torby lub portfele, eksperci uważają, że stare ruiny prawdopodobnie reprezentują kosze. Niektórzy uważają, że koncepcja torby mogła zostać wynaleziona przez starożytne cywilizacje. Pierwsza nowoczesna torba pojawiła się w 1841 roku w Anglii, stworzona przez Samuela Parkinsona. Problem polega na tym, że świątynia Göbekli Tepe została zbudowana w 9000 roku przed Chrystusem, a jej budowniczowie nie mogli znać takiego akcesorium. Kolejny starożytny przykład torby znaleziono w egipskich hieroglifach napisanych około 5000 lat temu, gdzie bogowie posiadają mały i kwadratowy obiekt, który symbolizuje dobrobyt. W rzeczywistości archeolodzy znaleźli resztki koszy i worków narzędzi używanych przez starożytnych Egipcjan, ale nadal nie mogą powiedzieć, co reprezentują hieroglify. Podobne odkrycia dokonano w Iraku, między ruinami pałacu asyryjskiego zbudowanego między 883 a 859 przed Chrystusem, gdzie reprezentowany jest geniusz ze skrzydłami, trzymając coś, co wydaje się być torbą.
Historyk David Miano uważa, że postacie te, zwane Apkallu, były niewielkimi bóstwami, które nosiły kostki wody wykonane z dat świętych zamiast portfeli. Znaleziono starożytne kostki podobne do rycin w Iraku. Podobne powody znaleziono również w Meksyku, wśród ruin Toltec, gdzie gigantyczne posągi trzymają przedmioty przypominające torby. Te posągi zostały utworzone około 750 po Chrystusie.